Aloha moi kochani, no i w dzisiejszym odcinku będzie to taki w sumie odcinek o niczym, bo będzie to taki luźny odcinek, pójdziemy sobie na shopping, będziemy gadać ze znajomymi, już tutaj napisałam, że nagrywam, więc napiszę po prostu do paru osób. Dobra. Jeszcze nagrywam. No i teraz pójdziemy sobie na shopping, ocenimy sobie nowy motyw, w sumie nawet jest spoko. Rozbiorę się. W sumie te włosy są nawet, nawet. Tylko zastanawiam się. O, no. Fajne. Nagrywasz? Tak, nagrywam. Sorry, jeśli chcecie więcej takich odcinków, to piszcie. Pozdrawiam, Oliwia 333321. No i teraz sobie coś wybierzemy. Jeden, ale o co ci chodzi? 51? Wbijajcie na kanał Kruszwilka MSP, dawać sobie i łapki w górę, bo jak nie, to dostaniecie po... No ale nie tak drastycznie, no dziękuję bardzo i serdecznie Cię pozdrawiam. No i my teraz pójdziemy sobie na shopping. Myślę, że mogłabym sobie wziąć takie włoski w takim kolorze, bo zbliża się wiosna, więc może trzeba jakiś look wiosenny zrobić. No to sobie zaraz z szafy coś zrobimy, bo tutaj nie widzę nic fajnego w sklepie, więc odpiszę tak. Tak, kumają. Nie no, nie słuchajcie jej, ale możecie dawać suby i łapki. Jestem groźna, no tak, ona jest bardzo groźna. Ale serio jest groźna. Ok, nie musisz. Pozdrawiam, Majeczka 1929. Jeśli chcecie, kochani, więcej takich luźnych odcinków, takich po prostu bez totalnego montażu, tylko z dodaną trochę cichszą muzyką. Więc pierw sobie tutaj zrobimy jakiegoś fajnego wiosennego luczka. Aha, tylko przejdę sobie w luczki. Okej. Okay. Zakratkowało, napiszmy pozdrawiam. Dobra. No i stworzymy sobie looki. Zapraszam Was również do lajkowania moich looków, artbooków na MSP i tak dalej. Dobra. Dobra.
Dobra. I dawaj sobie i łapki w górę, miłe komentarze, a hejtują ci, co mają. O, dziękuję. Słodko. Ale ja już nagrywam. Już nagrywam od chyba 5 minut się wziąłem. Dobra, no to wybierzmy sobie jakiegoś luczka, tylko zastanawiam się wziąć jakie włosy. Może zrobimy sobie jakiegoś z tymi włosami, bo one pasują prawie do wszystkiego i fajnie się komponują, więc sobie zrobimy. Dobra. Tutaj sobie może weźmiemy maskę, z racji tego, że jest koronawirus, to weźmiemy maskę, kochani. No i weźmiemy sobie jakieś spodeneczki, może te będą pasować nam do luczka. No i to się szanuje. Nie no, tak to na serio, to hej, ty, dobra, no to pozdrawiam serdecznie jeszcze raz. Bardzo ci serdecznie pozdrawiam i dziękuję generalnie za wszystko, bo zrobiłaś tutaj mega dużo, mi pomogłaś. No, pomogłaś dużo naprawdę czasami w levelku. Pozdro, też cię pozdrawiam serdecznie. Dobra, weźmy sobie to i weźmy kabaretki jeszcze. Boże, kabaretki chciałam, nie chciałam tych spodni, dobra. Dzięki za pozdro. Nie ma za co i tak cię pozdrawiam. Dobra. 14. Nawet spoko na odcinku. No fajna nazwa. Lub Pixela. O co chodzi? Tutaj Dripcia, nie przesyłaj mi teraz powiadomień. Wbijać do Oliwia Pielska MSP, jej dzięki za pozdro. Dobiję ci jej. O, ładny look, dzięki. Czego to nie piszę? Dzięki, kochani, ja na takich luźnych odcinkach trochę się stresuję, bo 200 subów to zrobię wam losowanie na dripa. No właśnie, wbijajcie 200 subów na jej również kanale, więc tutaj serdecznie zapraszam również na kanał Oliwii i ona tutaj ma kanał podany chyba w statusie, ale jeszcze zobaczymy. Nie, więc wpadajcie na kanał Oliwia Fajowska, podłoga MSP wykrzyknik. Wbijajcie do mnie, jak wbijecie u mnie, a jak u mnie wbijecie 80 subskrypcji, to zrobię wam losowanie na włoski candy. No. A teraz sobie wyszukam jeszcze taką jedną osóbkę, czyli moją BFF, na której czasami wchodzę konto i robię jej żarty. I też zrobimy sobie jej luczka. W ogóle jeśli chcecie, żebym wam robiła luki, no to możecie pisać. Albo w sumie jej już robiłam kiedyś, więc teraz zrobimy sobie komu innemu. Komu by tu zrobić? Może zrobimy sobie mojej mini. Dobra. To zrobimy sobie mini luczka i w ogóle nie wiem, dlaczego Minia wbiła Dizowski, cicho. Nie wiem, dlaczego ona wbiła w tak krótkim czasie 21 level. Serio, to jest mega dziwne. Gdzie, jak dla mnie trochę takie... Nie wiem, jak tak można wbić. Ja jestem członkiem na innym koncie od 2018 i ja nie potrafię tam wbić nawet 11 levela. No więc zrobimy ci luczka. No i za chwilę jeszcze pójdziemy szybko na shopping i za chwilę będziemy kończyć odcinek. Wybierzemy jakieś ładne włoski, na przykład jakieś z unikatami może samymi sobie zrobimy. O, te włoski są nawet ładne. O, to są nawet spoczko i będą nawet pasować chyba do naszego luczka. Zrobimy sobie na fioletowo się, więc zobaczymy. Albo może zrobić ze wszystkich unikatów? Tylko się zastanawiam, czy te, czy włoski Galaxy. Tamte włoski bardziej pasowały, więc pójdziemy jeszcze szybko na shopping i będziemy kończyć odcinek. Dajcie łapkę w górę, zasubujcie kanał. Mega fajnie się czuję, jak nagrywam różne odcinki, bo mogę być dla was taka w pełni otwarta i nie muszę się nad niczym kryć. Dajmy sobie scrunchy. I dajmy sobie serduszka. A nie, te serduszka to brzydko wyglądają na tej twarzy, więc zdejmiemy to. Czy to się da zdjąć w ogóle? Dobra, nie da się tego zdjąć. Weźmiemy jakiekolwiek buty. Bo jeszcze się muszę wyrobić z shoppingiem. Dobra, weźmiemy te buty. Serio, niektórzy ludzie... Jezu, tutaj kogoś hakują normalnie na moim odcinku, brawo. W sumie nawet myślę, że to będzie pasować, tak?
Do tego odcinka, ale nie, ta bluzka nie. Tylko się zastanawiam, czy dać... O, to na pewno sobie damy. Tylko poszukamy bluzki w kolorze fioletowym. O, tam mieliśmy jakąś. O, tutaj mamy jakąś ładną. No i myślę, że luczek jest zrobiony przez Kruszwilka MSP, tak, lowcia. Fajny look bałwana, no. Dobra, to jeszcze szybko idziemy, kochani, na shopping. I ocenimy sobie motyw. No i będę kończyć odcinek. Pierwsza strona i już mi się tutaj nie podoba, oprócz tych włosków lub tego stanika. Druga strona, totalny shit, szok, na przykład naprawdę szokujące, szokujące. Nie, nawet nie chce mi się tego do końca oceniać, bo to jest takie... To jest tak mega przerysowane, że tutaj naprawdę nic nie mogę znaleźć, więc wychodzę z tego. Zobaczę, czy tylko coś w klinice piękna dodali, czy nie. No tutaj nic nowego nie dodali, więc pozdrawiam serdecznie. Sałatka 1, Nemezis X Maja, Elo, tu ja 1, 2, 3. No i serdecznie wszystkich pozdrawiam. Ja tylko ubiorę sobie mojego luczka. No i kochani, już się z wami będę żegnać. Pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę, suba na tym kanale, ponieważ wielkimi krokami zbliżamy się do 100 subskrypcji. Naprawdę na 80 subskrypcji robię wam losowańsko na włoski candy. Więc ja ubieram mojego luczka i już się z wami żegnam. Pa, pa!